Dzień dobry. Przede wszystkim gratulacje dla drużyny przeciwnej, którzy zagrali konsekwentnie bardzo dobry mecz. Co do nas, cóż, zaczęliśmy mecz za miękko, przeciwnik na nas usiadł, że tak powiem. Mieliśmy problem z wyprowadzaniem akcji, w obronie też gdzieś tam za łatwo przegrywaliśmy. Druga połowa była już lepsza w naszym wykonaniu, ale wiadomo, w Tychy to bardzo ciężki teren i czasem już po prostu brakuje czasu i te straty punktowe ciężko jest odrobić. Także cóż, zamykamy ten rok niestety porażką, ale co, głowa do góry, od nowego roku dalej trenujemy i skupiamy się na sobie i będziemy walczyć o kolejne zwycięstwa.
Tak jak Bartek powiedział, byliśmy od początku w obronie za miękcy i to się też przekłada na zbiórki. Kiedy ostatnio sprawdzałem, jesteśmy najlepiej zbierającą drużyną w lidze w tym momencie. Mamy średnio 40 chyba 4 zbiórki na mecz. W poprzednim meczu mieliśmy przykładowo zbiórek 55 aż. W tym meczu przegrywamy zbiórkę, aż 10 zbiórek więcej dajemy przeciwnikom, 15 zbiórek w ataku, z których przeciwnicy rzucają sobie 11 punktów drugiej szansy, gdzie my rzucamy tylko 2. Gdzie uważam, że mamy jednak fizyczniejszych wysokich, którzy powinni tą zbiórkę wygrać. Dodatkowo od początku za mało agresywnie w obronie. Tychy, zespół tutaj gospodarzy, gratulacje dla nich, bo zagrali, tak jak Bartek powiedział, bardzo konsekwentnie, szczególnie w obronie. Byli bardzo twardzi, naciskali nas, wypychali. My dostawaliśmy piłkę na połowie, natomiast drużyna z Tychów dostawała piłkę tam, gdzie chciała w pierwszej połowie. Powiedziałem drużynie, można rzucić 14 punktów, bo tyle rzuciliśmy w drugiej kwarcie. To się zdarza, można rzucić 14 punktów, natomiast trzeba wtedy przeciwnika zatrzymać na 16, 17, 18 punktach. Nie można przegrać kwarty 15 punktami i liczyć na zwycięstwo na wyjeździe. <clears throat> A na to pozwoliliśmy. Zespół z Tychów robił w tej kwarcie w ataku co chciał. W pozostałych, jak wyszliśmy na trzecią kwartę już bardziej zmotywowani, z lepszą agresją, wyglądało to lepiej. Zeszliśmy nawet na 5 punktów przewagi zespołu z Tychów i można było powiedzieć, że mogliśmy jeszcze się pokusić o wygraną, natomiast wracać na wyjeździe, na ciężkiej hali, na ciężkim terenie tutaj jest bardzo ciężko. Gdybyśmy w pierwszej połowie zagrali tak, jak zagraliśmy całą drugą, to myślę, że byliśmy tutaj, by mieli szansę wygrać.
Być może, a przynajmniej być na styku do ostatniej chwili. Niech pierwsza połowa się skończy nawet na minusie, ale 3-4 punktów, nie 11. <clears throat> Więc ja się tu dostrzegam powody porażki po prostu, że wyszliśmy za miękko od samego początku meczu. I tyle. Dodatkowo no już tam 19 na 27 z rzutów wolnych, gdzie w poprzednim meczu nie trafiliśmy 11 wolnych, przegrywamy po dogrywce jednym punktem. To wiele rzeczy się składa. No. Wiele rzeczy, 13 przechwytów drużyny z Tychów też. To jest, tu można by wymieniać i wymieniać, niestety, <clears throat> powody porażki. Także tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo.
Na pewno bardzo cieszy to zwycięstwo, szczególnie, że ostatnie mecze nie mogliśmy złapać naszego rytmu, gdzieś zatraciliśmy to swoje DNA, które tutaj panowało od paru sezonów. I cieszy na pewno to, że do tego wróciliśmy, do tej agresji, do tej szybkiej koszykówki. Myślę, że to nam dało wiatr w żagle pomimo słabszego początku i cieszy też to, że nie spuściliśmy głów, bo ostatnie mecze też mieliśmy w zwyczaju, że trochę szybko się poddawaliśmy i myślę, że to jest dobry prognostyk na przyszłość, że zaczęliśmy coś budować fajnego. Może trochę późno, a może właśnie w odpowiednim momencie przed drugą rundą. Na pewno bardzo cieszy to zwycięstwo i mam nadzieję, że to jest początek czegoś większego.
Dobry wieczór. Przede wszystkim gratulacje dla moich chłopaków, bo tak jak Maciek tutaj powiedział, myślę, że ważniejsze od koszykówki dzisiaj było to, z jaką energią weszliśmy, z jakim nastawieniem mentalnym w to spotkanie, bo bardzo potrzebowaliśmy zwycięstwa, chociażby do tego, żeby lepiej nam się trenowało, a wiedzieliśmy, że jest to zespół w naszym zasięgu i powinniśmy to spotkanie, zwłaszcza u siebie, wygrać. Po to, żeby mieć teraz parę dni na odpoczynek, na przemyślenie sobie wszystkiego i wrócić na tą drugą rundę przede wszystkim z lepszą energią. I z tego się bardzo cieszę i tutaj gratuluję moim graczom za to, że wykonali kawał dobrej roboty. Było widać też chęć agresji w defensywie, dużo dzielenia się piłką. W końcu daliśmy 20 asyst, co nam się dawno nie zdarzało. Poza pierwszą kwartą, gdzie mieliśmy problemy z przewinieniami i wtedy ciężko nam się gra, bo jesteśmy agresywnym zespołem, który naciska na piłkę i szuka tej twardej gry, no to w tych pozostałych trzech kwartach myślę, że kontrolowaliśmy to spotkanie i czy były fajerwerki, no, nie wiem, to nie mnie to oceniać. Myślę, że kibicom się podobało i z tego miejsca możemy im życzyć już udanej zabawy sylwestrowej, a potem zaraz zapraszamy na kolejny mecz po nowym roku, bo znowu gramy u siebie i rozpoczynamy drugą rundę.
Clean is good, sanitized is better.